Cześć, tu Kosma Pajor. Słuchasz Słowostanu, podcastu o historiach, ludziach i momentach, które wydarzyły się naprawdę. Ja opowiadam, a ty słuchasz Słowostanu. Prolog. Cisza, która pachnie żelazem. Zdarzają się historie, które brzmią jak najgorszy horror, jak senny koszmar, z którego nie można się obudzić. Ale ta wydarzyła się naprawdę. Tutaj, w Polsce, na ulicach, którymi być może dziś chodzicie na zakupy. Większość z nas boi się huku, krzyku, nagłego ataku. Ale prawdziwe zło często zaczyna się inaczej. Zaczyna się od ciszy. Od tego specyficznego rodzaju milczenia, które sprawia, że włosy jeżą się na karku. Ciszy, która ma swój zapach. Metaliczny, ciężki, pachnący surowym żelazem i zakrzepłą krwią. Wyobraźcie sobie klatkę schodową w starej poniemieckiej kamienicy. Tynk odpada płatami, w rogach gnieździ się wieczny mrok, a z piwnicy wydziera chłód. Ludzie przemykają obok siebie, unikając wzroku. I nagle zegar. Stary, mechaniczny zegar w jednym z mieszkań. Jego tykanie było rytmem serca tego domu. Ale 11 września 1952 roku ten rytm zostaje przerwany. Wskazówki zatrzymują się na godzinie 17:45. W tym samym ułamku sekundy za cienką ścianą sąsiadka słyszy coś, co zapamięta do końca życia. Dwa jęki. Nie krzyk, nie wołanie o pomoc. Dwa stłumione, krótkie dźwięki, które jakby ktoś lub coś traciło ostatnie resztki sił. Kilka godzin później milicja wyważy drzwi na parterze. To, co znajdą w środku, sprawi, że doświadczeni funkcjonariusze będą musieli wybiegać na zewnątrz, by złapać oddech. I ten zegar, martwy, wciąż wskazujący 17:45. Dziś zabiorę was do Szczecina lat 50., do miejsca, gdzie granica między człowiekiem a potworem została kompletnie zatarta. Niebuszewo, dzielnica, która milczała. Aby zrozumieć tę historię, musimy cofnąć się do powojennego Szczecina. Rok 52. Miasto jest raną, która ledwo zaczęła się zabliźniać. Gruzy, pył, niepewność. To był czas dzikiego zachodu. Ludzie przyjeżdżali tu z różnych stron, z centralnej Polski, z Zabuga, z Niemiec. Nikt nie był stąd. Nikt nikomu nie ufał. Niebuszewo. Dziś modna dzielnica, wtedy labirynt strachu. To było osiedle zbudowane na fundamentach lęku. Tu milczenie było walutą przetrwania. Ludzie bali się władzy, bali się UB, ale przede wszystkim bali się siebie nawzajem. Kamienice przy ulicy Wilsona skrywały setki tajemnic.
W Niebuszewie okna zasłaniało się nie tylko przed słońcem. Zasłaniało się je przed wścibskim wzrokiem sąsiada, który mógł donieść, że masz w domu coś cennego. Albo że widział u ciebie kogoś, kogo nie powinno tam być. To była dzielnica, w której każdy miał coś do ukrycia. Idealne miejsce dla kogoś, kto chciał zniknąć, będąc na widoku. Idealne miejsce dla Józefa Cyppka. Cyppek. Sąsiad, którego nie było. Kim był człowiek, który stał się legendą szczecińskiego mroku? Józef Cyppek w oficjalnych dokumentach wyglądał niepozornie. Urodzony w Opolu, z pochodzenia Niemiec, z zawodu ślusarz. Inwalida wojenny. Nie miał jednej nogi, zamiast niej nosił prymitywną protezę, która przy każdym kroku wydawała charakterystyczny, suchy stukot na bruku. Ten dźwięk był ostrzeżeniem, którego nikt nie chciał słuchać. W oczach sąsiadów Cyppek był tym dziwnym. Mrukliwy, wiecznie zgaszony, rzadko wychodził z mieszkania na parterze przy Wilsona 7. Często pił, ale robił to w samotności. Czasami widywano u niego kobiety, ale nikt ich nie znał. Wchodziły w mrok jego mieszkania i rzadko kto widział, jak wychodzą. Mówiło się, że Cyppek nocami coś gotuje. Zapach wydobywający się z jego kuchni był dziwny, słodkawy, ciężki, mdły. Sąsiedzi myśleli, pewnie pędzi bimber, pewnie gotuje jakąś padlinę, bo bieda. Nikt nie pukał, nikt nie pytał. W Niebuszewie wścibstwo mogło kosztować życie. Nawet zwierzęta czuły, że z lokatorem spod numeru 7 jest coś nie tak. Pies sąsiadki, zawsze spokojny, dostawał ataku szału, gdy miał przejść obok jego drzwi. Warczał, kulił ogon i zapierał się łapami, jakby wyczuwał za progiem zapach swojej śmierci. A Cyppek tylko patrzył za firanki swoimi zimnymi oczami. Irena. Kobieta, która zawsze była w domu. Irena Jarosz była przeciwieństwem mroku Niebuszewa. Miała 23 lata, była młodą mężatką, matką jednego dziecka. Cicha, skromna, zawsze uśmiechnięta. Choć w tamtych czasach o uśmiech było naprawdę trudno. Jej życie kręciło się wokół mieszkania, męża Józefa i opieki nad niemowlęciem. Sąsiedzi wiedzieli, że o każdej porze dnia Irena jest w domu. Słychać było przez ściany, jak nuci dziecku kołysanki, jak krząta się po kuchni. Była bezpieczną przystanią w tej niebezpiecznej dzielnicy. Ale 11 września 1952 roku ta nagle zniknęła. Irena, która nigdy nie opuszczała domu bez uprzedzenia, która zawsze czekała z obiadem na męża, po prostu przestała istnieć dla świata.
11 września 1952 rok. Dzień, który zatrzymał się na stałe. Ten dzień nie miał wyglądać inaczej niż wszystkie poprzednie. Był czwartek, w powietrzu unosił się zapach wilgotnego muru i dymu z pieców kaflowych. Józef Jarosz, jak co dzień, wstał wcześnie rano, zjadł śniadanie, pocałował Irenę w czoło i wyszedł do pracy w porcie. Jego córka spała zawinięta w koc. Irena zamknęła za nim drzwi i została sama. Nie wiedział, że robi to po raz ostatni. W tamtych czasach zegarki nosiło się rzadko. Czas odmierzało się ruchem słońca po ścianach i dźwiękiem tramwajów przejeżdżających co godzinę pod oknem. A jednak tego dnia czas zaczął dziwnie się dłużyć. Jakby świat, nie wiadomo kiedy, zaczął szeptać ostrzeżenia, ale nikt go nie słuchał. Godzina 13:55. Korytarz w kamienicy przy Wilsona 7 był cichy, jak zwykle. Ale ta cisza miała w sobie coś nowego. Była gęsta, lepka. Zofia, sąsiadka z góry, zeszła na dół z dzieckiem Jaroszów na rękach. I wtedy to usłyszała. Dwa dźwięki. Nie był to krzyk. Nie był to nawet jęk rozpaczy. To były dwa krótkie odgłosy, zaledwie muśnięcia dźwięku, jakby coś lub ktoś wypuścił ostatni oddech. A potem nic, jakby powietrze zostało wyssane z całego budynku. Zofia zamarła. Coś w niej mówiło: uciekaj. Wybiegła na podwórko. Odwróciła się przez ramię i spojrzała w okno kuchenne sąsiada z parteru, Józefa Cyppka. W oknie pojawił się on. Stał tam, w swojej pasiasto-białej koszuli z krótkim rękawem. Twarz wykrzywiona w czymś, co przypominało uśmiech, ale było zbyt martwe, zbyt nieruchome. Trzymał w rękach czerwone wiadro. Przycisnął je do piersi, jakby niósł coś delikatnego, czego nie chciał uronić. Ale ścierka, której ją przykrył, była mokra, a z jej krawędzi prosto na parapet i dalej na ziemię kapała gęsta, ciemna ciecz. Zofia pomyślała: krew. Ale szybko wypchnęła tę myśl z głowy, bo kto nosi krew w wiadrze w biały dzień? Godzina 18:30. Józef Jarosz wraca z pracy. Na ulicy robi się chłodno. Słońce właśnie zaczęło zachodzić. Bruk lśnił złotym blaskiem. Ale kiedy stanął przed drzwiami swojego mieszkania, serce zaczęło bić inaczej. Zamek był zamknięty od środka. Z kuchni nie dochodziły żadne dźwięki. Nie słychać było gotującej się zupy, nie było głosu Ireny. Nie płakało dziecko. Absolutna cisza. Jarosz poczuł, jak coś zaciska się wokół jego klatki piersiowej. Pukał, wołał, naciskał klamkę. Sąsiedzi wychylali głowy z drzwi, ale nikt nie mówił ani słowa. Wszyscy czuli, że coś się stało, ale nikt nie chciał być tym, kto to powie.
Dopiero Zofia podeszła bliżej, szepnęła: Widziałam Cyppka. Z wiadrem. Czerwonym. Jarosz nie wytrzymał. Pędem pobiegł na podwórko. Wskoczył na dach komórki z węglem, z której dało się zajrzeć przez okno do mieszkania sąsiada z parteru. W środku panował półmrok, ale oczy szybko przyzwyczaiły się do cienia. I wtedy to zobaczył. Na leżance jego pierzyna. Obok żakiet Ireny, a tuż obok ulubiony dziecięcy koc. Ten sam, w którym zawsze owijała ich córkę. Jarosz poczuł, że nogi się pod nim uginają. Wszystko krzyczało, to nie powinno tu być. Ten widok nie miał prawa się wydarzyć. Nie było już wątpliwości. Pobiegł na milicję, ledwo oddychając. Cyppek! On ją zabrał, on ją ma! Krzyczał. Nikt mu nie przerywał. To była noc, która w Niebuszewie nie miała się już skończyć. Mieszkanie, które przemawiało krwią. Milicja z początku nie chciała w to wierzyć. Zaginięcia kobiet zdarzały się. Sprzeczki w małżeństwie codzienność. A zresztą to był Szczecin, rok 1952. Ludzie znikali i wracali, albo nie wracali nigdy. Nikt się za bardzo tym nie przejmował. Ale coś w oczach Józefa Jarosza sprawiało, że tym razem zareagowano inaczej. To nie była zwykła histeria. To był czysty strach człowieka, który właśnie zrozumiał, że coś mu odebrano. Coś, czego już nie odzyska. Dwóch funkcjonariuszy ruszyło z nim na Wilsona 7. Kamienica wyglądała jak każda inna, obdrapana, zmęczona wojną i latami zaniedbań. Z podwórka wciąż było słychać dźwięki dzieci, ale nikt się nie śmiał. Milicjanci stanęli przed drzwiami Cyppka. Pukali. Najpierw zwyczajnie, potem mocniej. Nikt nie otwierał, ale w środku paliło się światło. Za grubą szybą starego okna było widać ruch? Nie, to tylko cień, drgający od lampy. Jeden z milicjantów nachylił się i spróbował zajrzeć przez szparę w zasłonie. Nic. Biel. Tylko biel prześcieradła rzuconego niedbale na coś, co mogło być kanapą lub czymś zupełnie innym. W końcu padła decyzja. Wyważamy. Drzwi ustąpiły po trzecim kopnięciu. I wtedy zapach. Nie był uderzający, nie był ostry, to było coś gorszego. Ciepły, duszny smród, który wślizgiwał się do nosa jak dym. Mieszanina zupy, jajek, potu i czegoś, co przypominało mięso. Ale nie takie ze sklepu. To był zapach kuchni, w której ugotowano człowieka. Weszli do środka. Najpierw kuchnia. Na stole biały talerz, ułożony starannie, z dokładnością godną restauracji. Na nim ludzka wątroba, miękka, jeszcze parująca. Obok kawałek masła i serce. Stół nie był brudny, nie był zakrwawiony, był nakryty. Jakby ktoś zaraz miał usiąść do obiadu.
W zlewie patelnia z resztkami jajecznicy. Tylko że tłuszcz, który w niej się zbierał, był zbyt gęsty, zbyt żółtawy. Jakby jajka były usmażone na czymś nienazwanym. Funkcjonariusze patrzyli po sobie. Pierwszy raz jeden z nich zrobił krok w tył. Idziemy dalej, powiedział drugi. Przejście do pokoju było jak przejście w głąb snu, z którego nie da się uciec. Latarka zawisła w powietrzu, nim padł jej snop światła. Najpierw tkanina. Prześcieradło, mokre od czegoś ciemnego. Wzór kwiatów, który kiedyś pewnie był niebieski, teraz wyglądał jak zgaszona purpura. Pod nim ciało, a raczej to, co z niego zostało. Bez rąk, bez nóg, bez głowy. Korpus człowieka rozebrany jak tusza mięsa. Zawinięty jak coś, co przechowuje się na później. Na podłodze w rogu pokoju wanienka, pełna czegoś gęstego, czerwień, o której nie da się zapomnieć. Obok ułożone równo dłonie, każdy palec wyprostowany, jakby spał. Funkcjonariusz z latarką przysnął światło do ściany i wtedy go zobaczył. Zegar. Zegar ścienny, zatrzymany, wskazówki stały nieruchomo. Godzina 17:45. Drugi milicjant rozejrzał się i spojrzał na zegar w kuchni. Ten sam czas. Obydwa zegary martwe. Czas w tym mieszkaniu przestał płynąć. Zło go zatrzymało. Zamroziło chwilę, w której Irena przestała być człowiekiem, a zaczęła być czymś. Nikt nie mówił nic przez długą chwilę. Dopiero wtedy usłyszeli płacz dziecka. Jedynego świadomego życia w całym budynku. Zrozumieli, że muszą działać. Gdzie był Cyppek? Znaleźli go tego samego wieczoru. W kinie. Siedział spokojnie w drugim rzędzie, oglądając czeską komedię. Uśmiechał się delikatnie pod nosem. W kieszeni miał jeszcze klucze do mieszkania Ireny. Nie był zdenerwowany, nie pytał, o co chodzi. Jakby wiedział, że wszystko, co miało się wydarzyć, już się wydarzyło. Cyppek mówi i kłamie. Przesłuchanie Józefa Cyppka nie było rutynowym dochodzeniem. To była walka z cieniem. Z człowiekiem, który nie miał już nic do stracenia. Ale też nie miał nic do powiedzenia, co byłoby prawdą. Nie płakał. Nie błagał o litość, nie próbował się bronić. Był spokojny. Zbyt spokojny. Kiedy wprowadzono go do pokoju przesłuchań, spojrzał na śledczych jak ktoś, kto już kiedyś to przeżył. Jak ktoś, kto wie, że teraz to już tylko formalność. Zanim padło pierwsze pytanie, Cyppka zapytano, czy chce coś powiedzieć. Odpowiedział: zupa stygnie. I wtedy jeden z funkcjonariuszy zrozumiał, że to nie będzie zwykła sprawa. Zmieniał wersję wydarzeń z precyzją iluzjonisty. Za każdym razem, gdy śledczy sądzili, że mają spójną wersję, Cyppek dokręcał rzeczywistość jak śrubę.
Raz mówił, że Irena przyszła po mąkę, że wszedł za nią, zamknął drzwi i chciał ją tylko przestraszyć. Później, że sama go odwiedzała od dawna, że nie kochała męża, że chciała z nim być, że planowała z nim życie. W jednej wersji, najdziwniejszej, twierdził, że Irena sama się rozebrała, że dała się pokroić. Tak powiedział, bo chciała pozostać z nim na zawsze. W liście, który napisał do prezydenta Bieruta, starannie, odręcznie, Cyppek zawarł słowa, które długo nie dawały spokoju śledczym. Chciałem ją tylko pokochać, ale ona mnie odtrąciła, więc straciłem panowanie nad sobą. Ale to nie była zbrodnia w afekcie, to nie był napad szału. To był chłodny, metodyczny rozbiór ciała ludzkiego, z wyłączeniem emocji, z użyciem wiedzy, z czasem, którego nikt nie mierzył, bo zegary dawno już stanęły. Biegli psychiatrzy badali go długo. Kilka sesji, rozmowy, testy. Jeden z nich, doświadczony lekarz, który przeszedł przez obozy koncentracyjne jako więzień, powiedział po spotkaniu: patrzyłem mu w oczy i tam nie było nic. Ani nienawiści, ani bólu, ani człowieka. Werdykt był jednoznaczny, w pełni poczytalny. Nie był szalony, nie był nieświadomy. Każdy ruch nożem zaplanowany, każde nacięcie celowe, każda część ciała przetworzona z precyzją, której nie powstydziłby się zawodowy rzeźnik. Psychopata? Tak, ale nie impulsywny. Psychopata, który wiedział, co robi, dlaczego to robi i że zrobił to dobrze. Zło, które się nie rzuca, nie krzyczy, nie śmieje się szaleńczo. Zło, które siedzi cicho i mówi spokojnym tonem, zupa stygnie. Proces błyskawiczny. Władza, jak to władza, nie lubi historii, które wymykają się spod kontroli, a już szczególnie takich, które pokazywały, że w nowym, powojennym porządku świata mogą istnieć potwory. Sprawa Józefa Cyppka była niewygodna, zbyt brutalna, zbyt dosłowna, zbyt łatwa do zapamiętania. Dlatego nie mogła trwać długo. Proces rozpoczął się 17 września 1952 roku, 6 dni po odnalezieniu ciała Ireny Jarosz. 6 dni. To mniej więcej tyle, ile potrzeba, by miasto zdążyło się przestraszyć, ale jeszcze nie zdążyło zadawać pytań. Sala sądowa była zamknięta dla publiczności. Nie było tłumów, nie było krzyku. Nie było dziennikarzy. Była cisza. Ta sama, która unosiła się nad Niebuszewem. Cyppek został wprowadzony w kajdankach. Szedł powoli, ciężko stawiając kroki protezom. Ten dźwięk odbijał się od ścian sali sądowej jak metronom, odmierzający czas do końca.
Cyppek nie patrzył na sędziego, nie patrzył na prokuratora. Nie spojrzał ani razu na Józefa Jarosza, który siedział kilka metrów dalej, z twarzą schowaną w dłoniach. Jarosz płakał, Cyppek nie. Akt oskarżenia był długi, ale czytany szybko. Suchym, urzędowym tonem, jak lista zakupów, jak instrukcja obsługi. Zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. Działanie z premedytacją, poćwiartowanie zwłok, brak skruchy. Obrona była formalnością. Adwokat z urzędu mówił krótko. Nie próbował budować narracji, nie zadawał niewygodnych pytań. Jakby wiedział, że ten wyrok zapadł, zanim ktokolwiek wszedł na salę. Cyppek, zapytany, czy przyznaje się do winy, powiedział spokojnie: tak. Bez ale, bez tłumaczeń, bez emocji. Proces trwał 4,5 godziny. 4,5 godziny, by zamknąć życie człowieka. 4,5 godziny, by zamknąć sprawę, która powinna ciągnąć się latami. 4,5 godziny, by Niebuszewo mogło odetchnąć, przynajmniej na papierze. Wyrok był oczywisty. Kara śmierci. Sędzia czytał uzasadnienie monotonnym głosem. Skazany Józef Cyppek pozbawiony jest wszelkich uczuć ludzkich. Działał w pełni świadomie. Sposób popełnienia zbrodni świadczy o jego zezwierzęceniu. Cyppek nie drgnął. Nie zmienił pozycji, nie spuścił głowy. Jakby to zdanie nie dotyczyło jego. Po ogłoszeniu wyroku został wyprowadzony tą samą drogą. Ten sam dźwięk protezy. Kiedy drzwi sali się zamknęły, proces przestał istnieć. Tak jakby nigdy go nie było. Cyppek napisał jeszcze jeden list do prezydenta Bolesława Bieruta. Pisał starannie, bez błędów, bez emocji. Prosił o łaskę, nie dla siebie, dla sprawiedliwości. List został odrzucony. Egzekucję wyznaczono na termin 3 listopada 1952 roku. W zakładzie karnym panowała rutyna. Strażnicy znali ten dzień, nie był wyjątkowy. Cyppek zjadł ostatni posiłek. Nie zostawił nic na talerzu, nie poprosił o księdza, nie poprosił o papierosa. Nie powiedział niczego, co zapamiętano by jako jego ostatnie słowa. O godzinie 17:45 wyprowadzono go z celi. Dokładnie o tej samej porze, o której zatrzymały się zegary w mieszkaniu przy Wilsona 7. Pętla została założona, mechanizm zadziałał. Czas, który wtedy się zatrzymał, ruszył dalej, jakby nigdy nic się nie stało. Legenda z mięsa i słoików. Śmierć Józefa Cyppka nie zakończyła tej historii.
Ona dopiero ją rozpaliła. Bo zło ma to do siebie, że nie umiera z człowiekiem. Zło, jeśli jest wystarczająco obrzydliwe, wystarczająco niezrozumiałe, rozpada się na fragmenty, na szepty, na spojrzenia przez ramię, na opowieści, które matki powtarzają dzieciom, żeby nie chodziły same do piwnicy. Po egzekucji Szczecin zamarł na chwilę, a potem zaczął huczeć. Jakby miasto zaczęło się budzić z narkotycznego szoku. Ludzie mówili szeptem, ale wszyscy słyszeli, że Irena Jarosz nie była pierwsza. Że Cyppek był seryjnym mordercą, że jego mieszkanie nie widziało jednej zbrodni, ale wiele. Że kobiety znikały w okolicy od lat, że milicja to wiedziała, że coś ukrywała. Jedna z sąsiadek miała powiedzieć: widziałam, jak wchodziły, ale nie widziałam, żeby wychodziły. Ale najstraszniejsza plotka była zgoła inna. Mówiło się, że Józef Cyppek handlował ludzkim mięsem. Na pobliskim targu, tam, gdzie dziś ludzie kupują warzywa i kwiaty, w tamtych latach sprzedawano wszystko. Bez licencji, bez kontroli, bez pytań. Wszelkiego typu wyroby domowej roboty. Jedna z legend mówi, że pewnego razu kobieta kupiła od nieznanego sprzedawcy słoik z gulaszem. Otworzyła go w domu, w środku paznokieć. Ludzki paznokieć. Oczywiście nikt tego nie zgłosił. W tamtych czasach nikt nie zgłaszał takich rzeczy. Ale potem przyszła rewizja w piwnicy Cyppka. I to nie była już legenda. Milicjanci zeszli w mrok podziemi, prowizorycznie oświetlając ściany latarkami. Piwnica pachniała starym tłuszczem, dymem i czymś jeszcze, czymś metalicznym. W jednej z wnęk za starą pryczą i workami z kartoflami znaleziono słoiki, dziesiątki, może więcej. Zakorkowane, opisane tuszem. Niektóre miały etykiety. Mięso gotowane 9 albo żeberka domowe. Tylko że w środku nie było świńskiego mięsa. Nie wyglądało też jak wołowina. Struktura włókien była zbyt cienka. Za bardzo przypominało coś znajomego, coś ludzkiego. Oczywiście tego nie znajdziemy w żadnych dokumentach. Oficjalne raporty milczą. Milicja zniszczyła większość materiałów jeszcze tego samego miesiąca. Dlaczego? Może bali się paniki. Może bali się, że ludzie przestaną kupować jedzenie z targów, a może bali się, że sprawa jest większa, niż wyglądała na pierwszy rzut oka. Niektórzy mówią, że Cyppek nie działał sam, że był tylko trybikiem w wielkim mechanizmie, że mięso szło dalej. Przez wiele lat po egzekucji ludzie nie kupowali mięsa od nieznajomych. Nie brali paszczetów w słoikach, nie kupowali domowych kiełbas, nawet jeśli pachniały dobrze. Strach przed kanibalizmem stał się częścią DNA tego miasta.
Czaszka w jeziorze i pytania bez odpowiedzi. Podczas jednego z pierwszych przesłuchań, jeszcze zanim Cyppek zaczął mieszać wersję, powiedział coś, co początkowo przeszło niezauważone. Głowę wrzuciłem do Rusałki. Nie chodziło mu o syrenę z bajki, chodziło o staw Rusałka. Niewielkie jezioro położone niedaleko ulicy Niemierzyńskiej. Zarośnięte, brudne, zamulone. Idealne miejsce, by coś zniknęło. Milicja ruszyła tam jeszcze tego samego dnia. Z pontonem, linami, metalowymi hakami. Przeszukali dno. Wyczesali muł, sprowadzono nurka. Nie znaleziono nic, ani czaszki, ani fragmentu kości, ani śladu po Irenie. Sprawa została zamknięta, ale staw nie zapomniał. Minęły lata. Miasto żyło dalej. W miejscu, gdzie kiedyś krążyły patrole, pojawili się rowerzyści i wędkarze. Aż do jesieni 1976 roku. Podczas prac melioracyjnych zdecydowano się tymczasowo spuścić wodę z części Rusałki. To, co zobaczyli robotnicy, zamroziło im krew w żyłach. Na dnie, pośród porzuconych rowerów, cegieł i starych opon, leżały czaszki. Nie jedna, kilka. Niektóre prawie całe. Milicja przyjechała szybko. Pracę natychmiast wstrzymano. Zabezpieczono teren, zabrano znalezisko i potem zapadła cisza. Nie ogłoszono śledztwa, nie przeprowadzono ekspertyz, nie opublikowano raportów. Zebrane kości zostały pochowane, wszystkie razem w bezimiennej mogile. Bez nazwisk, bez dochodzenia, bez odpowiedzi. Czy należały do Ireny, a może do innych, o których nie wiemy? Czy Cyppek mówił prawdę? Czy tylko się bawił? A jeśli mówił, to czy tylko o jednej głowie? W tej sprawie było zbyt wiele niedomówień. Za dużo przypadków, które po prostu do siebie nie pasują. Dlaczego śledztwo od początku było tak płytkie? Dlaczego nie zabezpieczono śladów w mieszkaniu? Nie sprawdzono odcisków palców, nie przesłuchano mieszkańców dokładnie. Czemu nigdy nie zidentyfikowano, do kogo należały słoiki w piwnicy? Zaczęły krążyć plotki. Z początku cicho, potem coraz śmielej. Że rodzina Ireny Jarosz miała powiązania z kimś wysoko postawionym. Że ktoś z UB trzymał rękę nad całym śledztwem. Że w tle pojawiło się nazwisko Edwarda Gierka, dalekiego krewnego, kuzyna lub szwagra, w zależności od wersji. Może nie chodziło tylko o Cyppka, może chodziło o system, o ludzi, którzy zjedli coś, o czym nie powinni wiedzieć. Tego już się nie dowiemy, bo dokumenty zniknęły, świadkowie umarli, bo czaszka w Rusałce nigdy nie przemówi. Niebuszewo zmieniło się. Dziś to tętniąca życiem dzielnica, kolorowa, głośna, pełna studentów, food trucków i lokalnych galerii. Ale zło nie potrzebuje ciemności, nie potrzebuje milicji ani kamer.
A zło cierpliwie czeka. Czeka na kogoś, kto o nim zapomni. Na kogoś, kto pomyśli, to tylko legenda. Dziękuję, że wysłuchałeś lub wysłuchałaś tego odcinka w całości. Jeśli jeszcze nie śpisz, proszę, zostaw subskrypcję i polubienie pod tym filmem i do usłyszenia w kolejnym materiale.